Co ten fiflak zaś wymyślił? Oszołom. Normalny oszołom. Para, pa, para, para. Uuu. Ula. Zasubskrybujcie kanał, kto nie subskrybuje. Bo wyświetlenia nawet fajnie idą. Ale procent ludzi, którzy mnie oglądają subskrypcją, jest maciupki. Większość jest bez subskrypcji, czyli jakieś ponad 80%. Ale maruda ze mnie, nie? <laughs> A tak. Oh, dobra, to tu poskręcałem, nie jest to najschludniej tu zrobione, bo z tymi kablami coś będę jeszcze może musiał kombinować. No i zobaczymy, czy będzie ciekło. Dałem inne uszczelki. Nie wiem, o co tu chodzi do końca, czemu się z tego lało. No i tu dałem tą dławicę na ten przewód od opuszczania. No najważniejsze, żeby tu się nie lało. Zobaczymy, odpalę i zobaczymy. Już wiemy, skąd się leje. Przyłączy. Z przyłączy się tu leje. Wszystko już fiflak oliwą pozalewał. Tak to jest, tak się chytoszy roboty. Się fiflak chyta roboty. Domy miedziuchy. Miedziuchy domem, miedziucha będzie najlepszejsza. Pojęcie względne. Teraz to siadło dobrze.
Mamy kolejny dzień. Nic fiflakowi nie idzie. Wszystko już pouszczelniałem, te miedziuchy pozakładałem nowe. I dalej skądś mi się tu leje. Musimy odkręcić cały ten rozdzielacz do góry i wtedy zobaczymy. Bo trochę tego nie rozumiem już. Jak wiele rzeczy. Ostatnio mam jakąś złą passę. Czego się nie chycę, to mi nie wychodzi. Z tym turem też różnie, nie? Piszą. Że ja go zaraz połomię, ale zrobiłeś fiflak interes, jeszcze będziesz kupował tego bobcata z powrotem. Tyś to moino gnój wywieź z chlewa. Nie ma tam jakiejś ciężkiej roboty, bo mamy chów grubościółkowy. To nie jest gnój, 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 tylko dużo słomy tam jest. Więc myślę, że spokojnie, a że tam belę chyciłem. No ile bela słomy waży? 200 kilo? 250, no to przy jego udźwigu. Tylko że ta łyżka będzie też swoje ważyć. Krokodylowata. No bo dźwiglimy to. Je olej. Trzeba poszmaczyć. Będziemy się zaraz dziwać, skąd się tu leje. No coś mi tu nie pasuje cały czas. Fiflak ostatnio ma wszystko pod górkę. Proste roboty. Cały czas nie pasuje coś, coś nie działa. Coś cieknie, coś nie chodzi tak jak ma chodzić. Ale maruda ze mnie, nie? <laughs> A tam. Jak jest czas, to nie ma jeszcze źle. Gorzej jak poli robota i wtedy się pierniczy sprzęt. To już człowieka szlak trafia. Dobra. To też trzeba wytrzeć. Zaraz się będziemy dziwać, skąd się tu leje. I dojdziemy do ładu i składu. Czyż nie? W tej robocie fiflaka to będzie trzeba oleju dolać, bo tu cały czas skądś coś się leje. Para, pa, para, para. Uuu. Ula. No ja tu teraz nie widzę wycieku.
Czyżby się naprawiło? No dziwo jest sucho. Chyba będzie dobrze. Niech popyka, nim go przykręcę. Obciążenie mu zadałem, to aż gaśnie, nie? O, słyszycie? A rozdzielacz jest 40-litrowy wydajnościowo, więc jak on ma 30 litrów, to spokojnie powinno chodzić, nie dusić go. Zobaczymy, niech tak popyko, czy tu co będzie mokre, jak nie, to składamy. O, tu fifla kręcił na przewodach, kapkę mu się olej wylał, dodam. Nic nowego. 24. Wyregulujemy trochę te linki. Doregulowałem go. Teraz chodzi spoko. Tura mamy ogarniętego. Podoba mi się, że tu wszędzie są kalamitki. Jestem fanem kalamitek. To, że tu na tych, to dobrze. Ale nawet dali tu. Kalamitka na kalamitce. Wszystko przepchane smarem. Pewnie niepotrzebnie, ale niech jest. Z tego nam się nie leje, już pyka dłuższą chwilę. Można skręcać. Co nam zostało? Sprawdzić olej. Próbujemy zapiąć owijarkę. Czy będzie chodzić. Rozdzielacz zamontowany. Tu go jeszcze może kapkę przyciągnę, kapkę chycę, żeby nie zawadzał. Trytytką. I musimy się zająć rozdzielaczem od tura. Bo jak zmieniłem rozstaw kół, to teraz koło zahacza o ten przewód. Jak wjeżdżam w jakąś koleinę, muszę go trochę przesunąć. Jak nie był zmieniony, to się ładnie mijał, a teraz zahacza. Rozdzielacz minimalnie przesunąłem. Jedziemy do owijarki. <laughs> Wszędzie się wcisnie.
Można z siedzenia dolny zaczep zapiąć. Pewnie se myślicie, że Fiflak już do głowy dostał. Co on to wyprawia? No macie kapkę racji. No ale nie po to robiłem tylną hydraulikę, żeby nie spróbować owijarki zapiąć, nie? Tutaj Bela i tak cała siedzi na owijarce, na dyszlu nie ma obciążenia. Więc sam jestem ciekaw. A nim by się fajnie owijało. Zapniemy hydraulikę. Tak. Trzeba by było elektrykę zrobić, jakby to działało, ale to już nie problem. No to testujemy. Ta was dać, tu was dam. Żebyście widzieli, co tu się dzieje. Idę na tamtą. Trochę gazu damy. Włączamy. To na dół. No działa. A damy więcej gazu?
Tak naprawdę to chciałem owijarkę przeglądnąć i ją przesmarować, bo będziemy gorzowską za chwilę kosić, żeby to było gotowe. A to tak z ciekawości zapiąłem. Zastanawiam się, no. Musiałbym zrobić elektrykę do gniazda i mocowanie na ten rozdzielacz. Zawsze i tak czekam na ojca, aż belę zwozi, więc mi nie zależy, żeby bardzo szybko owijać. A ten by se, za przeproszeniem, nic nie spolił tej ropy przy tym pykaniu. Zobaczymy. Prawdopodobnie zapnę renówkę do tego. A iseki oleje. Ale może z ciekawości zapnę kiedyś. A może zapnę. Nie wiem. Smarujemy, przeglądamy i chowamy. I dlatego trzeba zawsze maszynę przeglądnąć, przesmarować przed pracą, bo można znaleźć takie kwiatki. Śruba się odkręciła od siłownika hydraulicznego, elektrycznego, co ucina siatkę. Folię znaczy się, i prawie by wypadła. Młoteczek poprawimy, damy nakrętkę. Tu był też taki ślizg. Jakbym chciał na leżąco kulę puszczać, nie stawiać, ale Fiflak nie zrobił z tego odcinka, bo już tymi ziemniakami to już za dużo. Fiflak zrobił z tego stawiacza formownicę.
A czy to będzie działać, to pojęcie względne. Zobaczymy. Czas pokaże. Maszyna przejrzana, przesmarowana. Można wjeżdżać, że tak powiem. Ostatnio jeździmy i słyszymy, że coś strzela w przednim moście, nie? Przerażenie w oczach. I to w tym kole. Myślę, satelity tutaj. Coś się odkręciło, coś puściło albo coś tam się urwało. A wiecie, co się okazało? Na szczęście. Śruby tu na tej gwieździe popuściły. Z bardzo dużym ładunkiem jeździł ostatnio. I one puściły i zaczęły se szczelać. Na szczęście. Na szczęście tylko to, bo Fiflak tutaj robił ten most. I kurde, już byłem przerażony, że coś tam spierniczyłem kiedyś i to puściło. Ale nie. Dokręcimy tylko koło i będzie chodzić. Zresztą, co ja wam będę pokazywał, jak koło dokręcą. Już nie przesadzajmy z tymi filmikami bez sensu. Tyle w tym odcinku. Zasubskrybujcie kanał, kto nie subskrybuje. Bo wyświetlenia nawet fajnie idą. Ale procent ludzi, którzy mnie oglądają subskrypcją, jest maciupki. Większość jest bez subskrypcji, czyli jakieś ponad 80%. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.